Czasami bywa tak, że samochód z pozoru wygląda na bardzo dziarski, energiczny, ma trochę sportowej linii, ale tak naprawdę pod maską nic. Natomiast Opel Astra GTC okazuje się być autem, które naprawdę potrafi jeździć. To 200 koni, to bardzo fajna trakcja, no i do tego wszystkiego radość na twarzy. Witaj, Grzesiu.
Witam.
Polatałeś trochę tym samochodem, ja też nim jeździłem i mam naprawdę bardzo dobre wrażenia. Podoba mi się w nim wiele, natomiast co Ciebie najbardziej urzekło?
Co mnie najbardziej urzekło w tym aucie, to że ciągnie na każdym biegu. Obojętnie czy jedziesz na czwartym czy na szóstym biegu, ten samochód po prostu zbiera się i żwawo reaguje na gaz.
To jest jedna fajna rzecz. Bardzo nam się podobały koła, podoba nam się linia tego auta, bo to jest tuning takiej zwykłej Astry, zrobiona kupeta, naprawdę bardzo fajna, bardzo ładnie poprowadzona linia dachu, bardzo ładne światła. Naprawdę wszystko jest pod jak najlepszym kątem skonstruowane, wszystko jest przemyślane do pewnego momentu, ale o tym za chwilę. Powiedz mi, a pozycja za kierownicą? Ja miałem pewien kłopot, bo ustawienie fotela zajęło mi trochę czasu, żeby znaleźć pozycję, która leży. Za dużo pstryczków.
Raz, że ustawienie fotela jest trochę uciążliwe, natomiast jeszcze ta kwestia, o której ty chciałeś powiedzieć, kwestia pasów, zapinania pasów. Człowiek prawą ręką nie jest w stanie sięgnąć do nich. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Natomiast no, ty miałeś swój sposób na...
Poważny problem. Tak, ja nie zamykałem drzwi, żeby złapać zapasy. To jest trochę...
Ja znowu nauczyłem się łapać je lewą ręką. <laughs>
No, jakoś to działa, w każdym razie jest to pewna wada samochodu. Drobna, bo podejrzewam, że jak się człowiek po pierwsze nauczy ustawiać ten fotel i raz go sobie ustawi, to potem ma genialne tłumaczenie dla osoby, która przyjdzie i powie, pożycz mi samochodu. Wiesz co, lepiej nie, bo ustawienie fotela zajmie mi później 20 minut, a już się do tego przyzwyczaiłem. I macie pretekst, żeby powiedzieć nie. Następna rzecz, która mnie trochę zmartwiła, to bardzo skomplikowana deska rozdzielcza. Naprawdę na niej jest tyle pstryczków, tyle przełączników, że trafienie w coś sensownego jest problematyczne. Nie wiem, no, tutaj szybko odkryłeś, gdzie jest wyłącznik kontroli trakcji i parę innych rzeczy, ale to mały guziczek gdzieś tam na dole.
Tak, mały guziczek gdzieś tam na dole. Trochę przegięli. Powinni zrobić to w takim jednym małym panelu sterowania, gdzie jest po prostu menu i tyle. Oni tutaj to wszystko po prostu wyrzucili na wierzch.
Natomiast duży plus, bo większość samochodów Opla miało taki problem łączenia się z telefonem. Chodził nieźle, natomiast nie zawsze podnosił telefon. Być może mój telefon strasznie archaiczny jest za głupi na współpracę z Oplami, natomiast w innych samochodach nie miałem tego problemu. W tym samochodzie już widocznie tam soft został zmieniony, to chodzi bezproblemowo. Powiem tyle.
Jak wspomniałem na początku, samochód robi dobre wrażenie, sprawia wrażenie auta bardzo szybkiego i żwawego i takie naprawdę jest. Czyli nikt tu nie kłamie i nie mówi, że jest to auto o sportowym klimacie. Hamulce bardzo przyzwoite, bardzo ładne koła, które nam się od razu podobały.
Och, piękne dziewiętnastki, tak, to fakt.
Tył samochodu dwa wydechy, bardzo ładnie brzmiące. Nie jest to jakiś tam szaleńczy dźwięk, niemniej jednak ładnie wygląda i brzmi zupełnie przyzwoicie. W środku też wygodnie, jak już oczywiście dacie sobie radę z fotelem. No i jedno ważne, kiedy naciśniecie przycisk sport, samochód robi się bardziej żwawy, a deska rozdzielcza zaczyna się palić na czerwono. To właśnie Opel, który nam się bardzo podobał.
Bardzo nam się podobał.
Dzięki, Grześku.